Ale może tam jakiejś służby wartowniczej mniej oddawali.
Nie, był.
Czy każdy miał równy grafik, trzeba było zrobić swoje.
Była część kompanii to byli na poziomie chłopaki. Było nas tych 10. W kadrze mobilizacyjnej było, że Przelaskowski Krzysztof, szeregowy, znalazł się w rezerwie. Dlaczego rezerwę? Jak lat ma się 21 czy 22, a to szło o wykształcenie. Personel mieć na poziomie jakimś tam.
Czyli ewentualnie po zakończeniu tej zasadniczego okresu służby mogło wojsko zaproponować pozostanie i robienie jakiejś kariery w strukturach wojskowych.
No więc
Czy taka możliwość może była, jeśli taka adnotacja się pojawiła?
nie wiem dlaczego, ale mnie przesłali, to już lato było, poligony, przysłali na poligon do, nie pamiętam miejscowości, na Mazurach w każdym razie, nad jeziorem był poligon.
Na zachód gdzieś?
Przenieśli do pierwszej dywizji imienia Tadeusza Kościuszki w Czerwonym Borze. Zameldowałem się i tak dalej. Gdzie zamieszkałeś? Milanówek. Gdzie on jest? On mówi, koło Łodzi. To prawie, że w domu służyłem. Też w pierwszym pułku i kucharzem byłem. Na kursie kucharzy. To było 50. Chyba drugi, jak była wymiana pieniędzy. W Ciechanowie chyba. Tam stał trzeci pułk. Tam był kurs kucharzy i z tego kursu kucharzy do Modlina do wymiany pieniędzy. Pilnować wymiany pieniędzy. Bo z Modlina właśnie po całej Polsce samochody rozwoziły pieniądze nowe. To właśnie wojsko to załatwiało. A potem wróciłem chyba po 3 miesiącach. Wróciłem do jednostki, czyli do pierwszego pułku.
W Czerwonym Borze. To był ten poligon.
To był poligon pierwszej dywizji kościuszkowców.
Pokręciłem wszystko.
A i tam wylądowałem w charakterze kucharza. Nowa funkcja.
Jak się pan w niej odnalazł?
No ale nie chciałem być. Wolałem pójść, jak to się mówiło, w pole. A i chodziłem na ćwiczenia. A w kompanii to też pisarzem byłem właśnie.
No właśnie, a w międzyczasie...
Ze względu na wykształcenie.
Mhm.
Większa część to była analfabeci, jak przyjechali.
I długo ta służba wojskowa trwała?
37 miesięcy.
No, czyli nieco ponad 3 lata.
To lotnictwo i marynarka wojenna to 3 lata miała służbę, a piechota 2.
Dwa jednak.
2 lata. Ale była niedziela w drugiej połowie sierpnia roku 51. W niedzielę stoimy w szeregu na baczność. Dowódca kompanii niejaki porucznik Kowalski. Dużo było Kowalskich zresztą.
Kowalski?
Tak.
No, do tej pory nic się nie zmieniło.
Baczność i tak dalej. Rozkaz, czyta rozkaz o przedłużeniu służby wojskowej o 12 miesięcy.
Aha, czyli ta piechota, która miała 24 jako normę, dostała teraz plus 12.
Tak, ci, których powinni zwolnić po 24 miesiącach służby, im przedłużono jeszcze o rok czasu służby.
Aha.
37 miesięcy dokładnie. Szum się zrobił. To był kapitan, dowódca dywizji, kapitan Mazur.
Mazur?
Tak.
To u siebie był.
Nazwisko zobowiązuje.
To była jakaś rodzina, bo w Monie też Mazur był.
A może wydłużyli dlatego, że tam w dalekiej Azji wojna w Korei była wtedy.
Ale
To nie? Co, nic nie było związane z tym?
nie było. Ale tworzyli, zwiększali stan wojska. I dlatego nam przedłużyli staremu rocznikowi,
Mhm.
bo kto miał obsługiwać? Nowy narybek? Nie. Starych zostawić, niech szkolą młodych. To był rok 50 chyba jeden. Bo jeszcze ja, będąc szeregowym oficerów w Warszawie na 11 listopada musztrę prowadziłem im. Nóżka wyżej. Jak ty nogę trzymasz? To wszystko na ty jeszcze, bo oficerowie, kapitan. Najwyżej to był kapitan. Na początku to ja stawałem w rozbranie miejscu i przede mną musieli przychodzić. A to właśnie był pierwszy polski pułk piechoty. Trochę posłużyło się jeszcze w Warszawie, trochę na zakończenie to w Warszawie. Zakończyłem służbę w październiku w roku 52. Ale dziadek był pułkownikiem na emeryturze już ze strony mamy. Przysłowie powiedział, I kazał zapamiętać, że miła służba jest wojskowa, gdy dowodzi majorowa. Nie ma paki ćwiczeń krzyku, tylko służba przy koszyku. Na zakupy jak szła pani majorowa. A w Milanówku to mieszkałem w domu, gdzie mieszkał major Tomme.
Aha.
Rodzony brat generała Tomme, dowódca obrony Modlina w 1939 roku. Jechało wojsko. No bo pan major Tomme wydawał córkę za mąż. Wojsko przyjechało, potem się odbył ślub. Mnie najbardziej podobało się szpale z szabelkami. Przychodziła para młodych. Takie wspomnienia. To było przyjęcie w domu. Było duże mieszkanie. I rzecz się zdarzyła, że mój młodszy brat na podwórku biegał tam i znalazł obrączkę, któraś pani czy pan zgubiła. No i przyniósł, oddał mamie, mówi, że takie kółeczko znalazł. W piasku było. A mama to oddała na Fundusz Obrony Narodowej. Właściwa była oddać nie wiadomo komu. Dalej edukacja.
Po powrocie z wojska. To 24 lata już. Tak? W 52 roku, po zakończeniu wojska, 24 lata pan miał.
Wypuścili.
I kontynuacja nauki.
No oczywiście.
Ale wrócił pan do Milanówka, do tego samego miejsca zamieszkania, czy gdzieś w Warszawie? Do Milanówka?
Do domu i za naukę się wziąłem, ale pracować też musiałem.
Mhm. Mhm.
No bo co do gęby włożyć.
Mhm. Gdzie pan znalazł pracę po służbie wojskowej?
Było wojskowe przedsiębiorstwo budowlane w dziale elektrycznym, instalacje elektryczne, ale bardzo krótko. Powiedziałem, że to nie dla mnie taki fach. Powiedział Krzysio, opuścił dach. <laughs> No i praca, utrzymywanie domu.
W okolicy Milanówka pan znalazł pracę? Gdzieś pod Kowaleśno, Grodzisk, czy do Warszawy pan dojeżdżał?
Nie dojeżdżałem do Warszawy.
Ale EKD, czy, znaczy WKD już wtedy, czy pociągiem?
A EKD to nie pociąg?
Nie, nie, no to wyjątkowo.
<laughs>
To specjalnie jest klasą samą dla siebie, oddzielną.
Też pociąg.
Czy tak zwanym dużym pociągiem?
Nie, To była moja macierzysta kolejka EKD.
Mhm.
Cały świat to EKD.
Wówczas ostatni przystanek kolejki EKD był na ulicy Nowogrodzkiej.
Tak, oczywiście.
Mhm.